Panie Jezu, ponad 2000 lat minęło od chwili, gdy przyszedłeś na świat w betlejemskiej szopce. Objawiłeś nam wtedy swoją miłość, która nie zna żadnych granic. Ukochałeś każdego człowieka. Przychodzimy z kolędowaniem, z radością, że się narodziłeś. Jesteśmy tutaj, żeby Ci podziękować za Twoje narodzenie. Stajemy dziś przed Tobą jako wspólnota parafialna w tym trudnym czasie pandemii. Nie możemy przyjąć kapłana w naszych domach z Twoim błogosławieństwem. Dlatego jesteśmy tutaj przed Tobą. Prosimy, abyś pobłogosławił nas, abyśmy na co dzień stawali się lepsi. Święty Józefie, stróżu Bożej Rodziny, weź w swą opiekę nasze domostwa, nasze rodziny, nas samych. Matko Boża, bądź Matką i Królową naszych serc. Podnieś rękę, Boże Dziecię, i błogosław naszym rodzinom, ojcom, matkom, dzieciom, młodzieży, wszystkim starszym i samotnym, cierpiącym i zatroskanym o codzienny byt. Polecamy Tobie wszystkie zakłady pracy, szkoły, urzędy, sklepy, lokalne przedsiębiorstwa, trudną pracę na roli. W dniu dzisiejszym polecamy wszystkich mieszkańców miejscowości Bielawy, Krowice, Lubraniec Parcele. Twojej opiece polecają się wszystkie rodziny i osoby samotne z naszego miasta, zamieszkałe na ulicy Nowomiejskiej, Pocztowej, Polnej oraz wszyscy mieszkańcy bloku Brzeska 34. Wiemy, Panie, że nie zawsze nasze czyny były zgodne z naszą wyznawaną wiarą. Dlatego pragniemy Cię, Jezu, przeprosić za wszystkie nasze grzechy, nałogi, które Cię zasmucają, obrażają i ranią.
Za grzechy niepamięci o Tobie obecnym pośród nas w Eucharystii. Za lekceważenie mszy świętej w niedzielę i święta. Za rany zadane naszym najbliższym, rodzicom, rodzeństwu, żonie, mężowi, dzieciom, przyjaciołom.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego Majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win. Cicha noc, święta noc, jakiż w Tobie dzisiaj cud. W Betlejem dziecina święta wznosi w górę swe rączęta. Błogosławi lud, błogosławi lud.
W ten szczególny czas, jakim jest nasze czuwanie przed Tobą, Dzieciątku Jezus, pragniemy podziękować za wszelkie otrzymane łaski w minionym roku. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że dajesz nam siebie w Komunii Świętej. Dziękujemy Ci, że pomagasz nam pokonać nasze smutki, cierpienia i trudy. Dziękujemy Ci, że w hostii ukryty masz dla nas zawsze czas, aby nas wysłuchać i z nami porozmawiać. Dziękujemy Ci, że jesteś ciągle gotowy nieść nam wszelką pomoc, gdy jesteśmy bezradni i bezsilni. Dziękujemy Ci za wszystko, co pomaga nam być z Tobą w Twoim i moim domu. Za słowa bliskich, słowa kapłanów, za Ewangelię, liturgię oraz sakramenty. Dziękujemy Ci za codzienne dobra, których nam hojnie udzielasz, za zdrowie, pożywienie, radosne chwile, za wielkie dobra naszego codziennego życia, za rodzinę, ojczyznę oraz za Kościół prowadzący nas drogami zbawienia.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej szopie urodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż jest czym był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy nas to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Ty, Panie, znasz nas. Wiesz, że nosimy w sobie wiele pragnień i próśb. Dlatego chcemy Ci je przedstawić i prosić, abyś nas wysłuchał. Prosimy za ludzi głodnych na świecie, aby mogli jeść swój chleb i już nigdy nie cierpieć głodu. Prosimy o pokój na świecie, by nie było wojen, zabitych, pozbawionych ludzi domu i wolnej ojczyzny. Prosimy za ludzi nękanych klęskami żywiołowymi, trzęsieniami ziemi, powodziami, huraganami, wybuchami wulkanów. Prosimy o powrót do zdrowia dla ludzi chorych i cierpiących oraz o ustanie pandemii w naszej ojczyźnie i na całym świecie. Prosimy o pracę dla bezrobotnych i o błogosławieństwo w naszej codziennej pracy. Prosimy o prawdziwą mądrość, abyśmy umieli w życiu wybierać to, co jest naprawdę ważne. W chwili ciszy chcę teraz Tobie, Boże, przedstawić tę moją szczególną prośbę, prosząc, byś przyjął ją i wysłuchał. W roku świętego Józefa polecamy wszystkie rodziny, te, które zostały przed chwilą wyczytane, które zamieszkują na terenie naszej parafii. Modlimy się za wszystkich chorych, cierpiących, przebywających w szpitalach, w miejscach opieki, zmagających się z trudną chorobą koronawirusa. Polecamy Ci, Boże, nasze rodziny, nas samych, nasze intencje. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu cześć na ziemi jako opiekunowi, Zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wspólnie wołajmy tak, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Za zmarłych z naszych rodzin, bliskich naszemu sercu. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Prosimy Cię, Wszechmogący Boże, zlej swe hojne błogosławieństwo na nasz dom, na wszystkich mieszkańców, na tych, którzy do tego domu będą przychodzić, z nami rozmawiać. Spraw, aby cieszyli się nieustannym zdrowiem, Twoją opieką i miłością Bożą i wszystkich tych, których spotkają na swojej drodze życia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błogosławieństwo Boga Ojca Wszechmogącego, Jego Syna, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego niech spocznie na nasze mieszkania, nasze domostwa, gospodarstwa i pozostanie na zawsze. Amen. Z wiarą przyjmijmy teraz błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem.